No cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przygotujemy kolejne zdrowe, pyszne i szybkie w przygotowaniu danie. Będzie to pasta jajeczna z awokado. Zapraszam. I tutaj mam sześć jajek ugotowanych na twardo, szczypiorek, dojrzałe awokado, trzy łyżki majonezu, dwie łyżeczki soku z cytryny, sól i pieprz do smaku. Jajka wrzucam sobie do większej miski, gniotę je widelcem. Jak chcecie, słuchajcie, to możecie sobie jajka najpierw pokroić troszkę w kostkę, a później dopiero je rozgniatać. Słuchajcie, jajeczka mam swojskie, takie prosto od kurek. Najlepsze są takie, jeżeli macie możliwość, to kupujcie takie swojskie jajeczka. Ok, i teraz już ostatnie gniotę. Ok. Teraz awokado przekroję sobie na pół. Otwieram, słuchajcie, wyjmuję pestkę. I teraz będę je obierać. Ja nie wiem, czy mi się tak uda, słuchajcie, chociaż jest dojrzałe. Ładnie mi skóra schodzi. I teraz już obieram drugą połówkę. Ok, mam to. I teraz na talerzu też widelcem rozgniatam sobie awokado. Ok, i tu słuchajcie, już mamy rozgniecione awokado. Fajnie poszło. Słuchajcie, teraz całość polewam sokiem z cytryny. Wymieszam. Dzięki cytrynie, słuchajcie, awokado nam nie ściemnieje tak szybko i będzie miało taki bardziej wyrazisty smak. Nie będzie takie mdłe. Ok. Teraz awokado dodaję do jajek. Dodaję pokrojony szczypiorek, majonez. Możecie dać mniej lub więcej majonezu, jak uważacie. Teraz dodam pieprzu, soli i wymieszam. Ok, i pastę mamy gotową.
Pasta gotowa, tak jak widzieliście, bardzo szybko, łatwo się ją przygotowuje. Jest przepyszna. Jak chcecie, możecie dać sobie więcej na przykład soku z cytryny bądź więcej soli i pieprzu. Możecie ją tak po prostu jeść, jak ja na przykład teraz. Mm, słuchajcie, pychota. Możecie ją jeść na przykład y, z keto bułeczką bądź z keto chlebkiem. Możecie również użyć jako farsz do jajek. Świetny pomysł, także polecam. Smacznego Wam życzę i dawajcie znać w komentarzach, czy Wam taka pasta smakuje. Do zobaczenia niebawem.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje, jedz zdrowo, żyj zdrowo.